Piękne dziewczyny, szlachetni panowie, zapraszam was wszystkich do wzięcia udziału w konkursie mów inspirujących o szablę Wielkiego Mówcy. To jest trofeum. 16 września macie szansę to zdobyć. 7-minutowa mowa, sfilmowana, przesłana do nas. Bierze udział i zapraszam. Warto, abyście pokazali swój kunszt oratorski. Będziemy się nim dzielili, waszym doświadczeniem, waszymi umiejętnościami. To dzięki wam będziemy mogli rozwinąć jeszcze bardziej swoje umiejętności na waszym przykładzie. Taki mam cel. Taki jest cel tego konkursu. Pomóżcie i zdobądźcie tą szablę. Szabla będzie pięknym trofeum. Może zawisnąć nad kominkiem. I temu, kto ją zdobędzie, życzę, aby dokupił sobie do tej szabli kominek, dom, posiadłość. Niech go zainspiruje jego własna mowa. Zapraszam serdecznie. Ciach, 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 ciach!